Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Niepopularny, to jest Assassin's Creed Valhalla i jesteśmy na miejscu. Odnaleźliśmy Canterbury. Tak czytając dosłownie. Nie wiem, tragicznie. Tragedia, nie? Ale niech se będzie. I idziemy sprawdzić, czy Fulke jest faktycznie gdzieś w pobliżu, czy jest to tylko pułapka na nas. Opcje są dwie. Jest w pobliżu, zabijemy ją, odzyskamy Sigurda. Nie ma jej w pobliżu, znajdziemy ją i zabijemy ją tam, gdzie jest. I odzyskamy Sigurda.
This place swarms with Fulke's people. Sigurd will be well guarded. Caution and subtlety should be our path.
Ready? Follow me.
Co za miejsce mi pokazuje?
Show me.
Dostań się do katedry. No to dostaniemy się tam po cichutku, nie? Nie będziemy wszczynać żadnych alarmów, wkurzać wszystkich, nie? Tak. Zrobimy to po asasynowatemu, nie? Nie będziemy takim wikingiem, tylko takim bardziej asasinem. Ciekawe, czy Fulke już nawaliła we łbie Sigurdowi, czy jeszcze nie? Bo Sigurd, no jednak trzeba przyznać, że jest postacią bardzo mocno pragnącą władzy i bycia kimś więcej niż normalny człowiek i takimi ludźmi jest najprościej manipulować. Jak im się wydaje, że oni są nie wiadomo kim, to najprościej. To jest człowiek, który możesz mu wmówić, co ci się żywnie podoba, a on jeszcze będzie zadowolony. Bo powiedziałeś, że jest jakiś zarąbisty, nie? Że ma moce, że rozmawia z Bogiem i mu wierzysz we wszystko, co on mówi, nie? A nie, bo to tam mam się dostać. No i widzicie, ale bym skichał. Przywaliłbym tam strzałą i co? I by się wszyscy skapnęli.
If she's still here, I'll burn this Christ house to the ground.
Nie do końca wiem, jak się tam dostać. Fajnie by było, jakby mi się udało tam dostać po cichu. Biegam sobie tutaj po dachu, nie? Dachówki gdzieś tam lecą, spadają, tłukę się po tym wszystkim. Nope, nic, nothing interesting, nie? Mam tą usypiającą strzałę.
Hey! Can't do this alone!
This is a trap. Why would Fulke give us her sanctum?
She baits us, cocksure and arrogant, but she cannot see failure in her path.
Her filth and wit will say otherwise.
Basim, weź mi pomóż, nie bądź chamem.
Help me out here!
To było irytujące. Nasza postać tłucze ramieniem po tych drzwiach, nie? A tamten se stoi. Nie ma nas tu. Idź na spacer. Czemu nie poszedłeś na spacer? Jakby was się tutaj pozbyć? Zrobimy tak. I zobaczymy, co wy tam będziecie robić. Teraz dwóch typków się tam pojawiło.
To arms, Basim!
So we are to blunder in like an ox?
Oj, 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 oj. To było bardzo niemiłe dla tych ludzi. Na pewno. O, jak się teraz podpalili ładnie wszyscy. O, jak ładnie. Jak miło. Jakiś pobratymca. Nie kojarzę takiego przeciwnika. Basim się podpalił. Śmieszek. Wow, jak zszedł. Szybko. No strzała wręcz. Dobra, tam jest złoto daleko, tu jest daleko, tu jest daleko. Co, nie ma tu nic? Jako cel mi pokazuje Basima, nie?
This must be the way to Fulke's sanctum.
Czyli...
Then let us go.
I trzeci strzał w głowę.
This is the place. It's riddled with the stench of her. Help me, Basim. Sigurd is within.
No i...
Fulke! I'm here! Face me!
Have a care, Eivor. You will play into her hands.
What does it mean, these word tangles that speak of elves and demons? The Gospel of Mary Magdalene.
Cóż to za miejsce? <gasps> Ewangelia Marii Magdaleny.
By Odin, this is a sick tapestry she wove. For every drop of his blood she spilled, I will take a meat horn more.
<laughs> Naprawdę? Ewangelia Marii Magdaleny. Jak nie wiecie, o co chodzi, to polecam się dokształcić i sobie poczytać o tym. Bo to jest bardzo ciekawa lektura i bardzo ciekawe podejście do Jezusa Chrystusa i całej historii chrześcijaństwa. Spoko, skoro rozmawia z Bogiem, to by go przecież nie zarąbała, nie?
No!
Eivor! What is it?
Tell me that you found something, anything we can use!
I may have a fortress in Sussex. The Order trained soldiers there.
We must be sure. Sigurd is running out of time.
Ręka wycięta tak bardzo, że widać kość, nie? I wszystkie nerwy. Była w skrzyni. Ręka wycięta tutaj cała ze środka, otwarta i widać było
Anything else?
Documents of interest to the hidden.
kość przez środek, wszystkie nerwy.
Hytham will surely want to look.
Ściąć.
But for Sigurd, Portchester is our only lead. If he is in Portchester Castle, we'll need a massive army to crack its walls.
I have many friends in England now. If I call on them, they will come.
They will.
Basim, she severed his arm clean off. Can a man survive such a loss?
Physically, he can. Mentally, it's hard to say. So much stress can drive a man to despair.
If you suggest he might take his own life as Tedmund did, banish that idea. I must tell my people at the settlement that their Jarl remains a captive. They will not take it well.
We will not fail again, Eivor. I'll scout ahead and send word to the settlement when I know more of Portchester. Be ready.
Ale zrobimy tej pindzie rzeź. Ania takie Dobra, tutaj nie chcę mi się tego całego przeszukiwać, bo mógłbym tutaj spędzić pewnie z godzinę przeszukując to miasto i tak dalej, ale zleję to troszkę i polecimy na misję fabularną od razu dalej. Kuźwa. Myślałem, że się nam uda odzyskać tego Sigurda faktycznie. Pójdę sobie chyba zaraz podgrzać tortillę.
Kebaba.
Co?
Kebaba. To jest kebab, nie tortilla.
Czym jest zawijane w cieście?
No dobra.
Ale tak, teoretycznie to jest kebab.
Założenie.
Dobra, tutaj mamy... Dużo rzeczy jeszcze jest do wybudowania. Wiem, że co chwilę to mówię, że jest dużo rzeczy do wybudowania, ale dużo rzeczy jest do wybudowania jeszcze w tej wiosce. Myślałem, że to pójdzie szybciej wszystko. A z drugiej strony narzekam, a zaś ten był tak krótki, Watch Dogs, ale dostaniesz w dupc, jak podskoczysz.
Where is he? Where is Sigurd?
He's alive.
But not with you. Where is he?
Dag, not now. I need to speak with Randvi.
You never found him, did you? Tell us, Eivor. We deserve the truth.
I need to speak with Randvi. Step aside, now!
You never found him because you didn't look. <clears throat> I see you, Eivor. I know what you are.
Eivor, you come alone. I fear what that means for Sigurd.
I could not find him. That madwoman Fulke, she slipped away, took him to Suthsexe. We need an army. Call on our alliances, remind them of their oath to me. We must act before...
Before what, Eivor?
She tortured him, Randvi. Did unspeakable things. Severed his arm and left it as a gift. I fear she means to kill him. Slowly.
Gods.
Ja pierdzielę. A my im wszystkim gotujemy taką śmierć szybką. Nie, trzeba ich torturować. Trzeba ich wszystkich torturować. A teraz najlepsza część. Idziemy na inną misję fabularną.
Mouse, how are you, my boy?
Nie, żartuję oczywiście. Idziemy po niego, nie? Jak tylko będzie okazja. I możliwość. Co śni? Odyn mi się przyśni znowu? Jotunheim czy coś? Nie, wiocha. Troszkę zbagowany wilczek. To nam się chyba śni. Są zbyt dziwne kolorki. Nie, chyba kpicie, że mnie wyzywa.
Stop there, Wolf-Kissed. This ends now.
Dag, turn around and walk away.
Your habits are not my own, Eivor. I do not flee responsibility for the sake of my glory. I stand firm with my people. For many months, I have stood at your side, keeping faith in Sigurd's judgment, because I believed in him and his vision. Do as Eivor commands, he told me, and I have. Against my better judgment, I did as you have asked me.
Gówno prawda. Chciałeś zostać, zostałeś.
And where has that left us?
Nie chciałeś płynąć, nie płynąłeś.
Without a jarl, without a purpose, watching you chase glory around this land like a spooked hare!
You could have come to me in confidence, Dag, but that offer is gone.
I have no need of it. My mind is fixed. Hear me all! I challenge Eivor for the leadership of this clan until Sigurd is safe home.
Walk away, Dag.
No! We fight to the death!
Jezu, naprawdę? Zgoda.
I accept.
Zgoda.
We settle this now.
Ah! A final act of courage. Let the circle be made!
Tak, ale to jest taka trochę głupia historia, bo ja czytałem opis tego gościa, nie? I to jest gość, który został przydzielony jakby do gościa, który jest jakby faktycznym jarlem tego miejsca od dziecka, jako jego
You walk a fool's path, Dag. This does not need to happen.
A coward to the last.
obrońca i wychowawca i tak dalej.
Have courage, Eivor. I will make it quick.
Ale
Is that the best you can do?
po tym, jak dużo rzeczy poszło nie tak i on młody zrezygnował z bycia jarlem i tak dalej w Norwegii i udał się do Anglii i
I do not want to do this. Walk away.
Dag został właśnie, ten gość został oddzielony od tego młodego jarla i przydzielony Eivor jako jej przyboczny, no to wszystko się zaczęło psuć, nie?
What's the matter, Eivor? Are you scared?
You walk a fool's path, Dag.
Cała jego przyszłość się mu załamała i tak dalej.
This does not need to happen.
A coward to the last.
I zaczął
Have courage, Eivor. I will make it quick.
uważać, że Eivor jest wszystkiemu winna, nie?
Do you not? I would grant you exile. Leave this place, but go with your life.
Spare me your pity and fight!
So be it. You leave me no choice.
Please! Please, both of you!
You could have waited. You could have come with me.
A jednocześnie to był gość, który tyle czasu, wiesz, był z klanem, był z tym chłopakiem, z nimi wszystkimi.
If I had any pity, I would not lavish it on this poor fool.
He forced my hand.
Yes, and the cost of disrespect is death. You said it yourself. All he demanded, you gave him. That should be enough. I have no need for one so fragile in my hall of heroes.
He fought for what he believed in. Does that not count for something?
Does it? You killed him all the same. What is the true cost of disrespect? The choice lies with you.
No i mam wybór, dać mu ten toporek, czy nie. Zgodnie z ich wierzeniami, bez tego toporka.
It should not have come to this, old friend. Take this and fly to Odin's hall. Whatever you sought in this life, may you find it in the next.
No, kijowe.
Go to your homes.
Strasznie ciulowa sytuacja.
I will lay him to rest.
Bo po to wszyscy odpłynęli z Norwegii, żeby nie było więcej bratobójczych walk, nie?
Go to your homes! Dag accused me of betrayal. He accused me of breaking my oath, and this is the answer I gave him. Now you will hear the truth unvarnished. None, none more than me wishes for Sigurd's safe return. You know this. You know this. All of you! And I will burn the fields and dredge the rivers of Wessex to find him. That is my oath! That is my oath.
Wybudowaliśmy tą osadę od zera. To my pomagamy tym wszystkim ludziom, to my się z nimi dogadujemy, to my załatwiamy dla nich każdą rzecz.
I will find Sigurd. You will not be without your Jarl. This I promise.
A oni cały czas stawiają nas poniżej tego jarla i jeszcze teraz wszyscy pokazują dezaprobatę na to, nie? Że ona mówi, że sprowadzi jarla z powrotem do wioski. Sprowadzi tego swojego brata i nikomu tak bardzo na tym nie zależy
Dag, you lived as you died, proud and defiant.
jak jej, nie?
I cannot begrudge you for that.
Bo taka prawda.
I miss hearing you tell your stories, old friend, but I remember them well.
Odejdź. Dobra, tymczasem dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Taka trochę smutna historia i smutna sytuacja. Bo jednak myślałem, że nie skończy się to aż tak źle. Ale wymusił to na nas. No nie było innej opcji. Jakkolwiek byśmy próbowali inaczej zareagować, to by się to skończyło pewnie o wiele gorzej. Więc no nic na to nie poradzimy. No nic. Bajo, na razie do zobaczyska w kolejnym odcinku. Jak wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę albo komentarz, czy coś w tym stylu. Na razie.